<laughs> Nie martwcie się, moje czary was ochronią. Są niezawodne!
A pamiętasz, jak zaczarowałaś kąpiel królowej Dawiany i zalałaś cały zamek?
To zdarzyło się raz, a królowa Dawiana uznała, że i tak trzeba było umyć podłogi.
Mogę wyjaśnić zdanie, że pływam tak sobie? To znaczy, że ja i Sprint nie umiemy pływać. W ogóle.
Nic wam nie będzie. Zaufaj nam, nie pozwolimy, by coś wam się stało. Chodźmy!
Każda wielka przygoda zaczyna się od zaufania. Chodźmy!
E, ufamy Maurze i Glide. Tak, Sprint? Hmm, dobra. Skok zaufania. Gotowy? Na trzy! Raz, dwa, trzy! O! O! <laughs> O, wow! Sprint, jesteś syrenką! Ja mówię pod wodą? Nawet oddycham pod wodą. <laughs> Też jestem syrenką.
Ach, mówiłam, że moje czary was ochronią!
Felicity, pasuje ci ten ogon. Twój wygląd jest płetwastyczny. My jesteśmy syrenami! Hmm.
Wow!
Ile tu różnych drobiazgów. O, a może to?
O, albo to!
A to?
To nie jest dość dobry prezent.
Flik! Nic nie robię!
Stingli! Słyszałam brzęk! O, Stingli, jak mocno się uderzyłaś tym razem.
Nic mi nie jest.
Wybaczcie, jeśli Stingli was przestraszyła. Pilnuję w sklepie porządku, ale czasem jest trochę niezdarna.
Jelani to przyjaciele z zaczarowanego lasu.
Cześć!
Dziewczyny to Jelani i jej pupilka Meduza Stingli. Świetne baletnice i właścicielki sklepiku z podwodnymi skarbami.
To dla nas wielki zaszczyt was poznać.
Widzisz, Stingli, nie tylko ty bywasz niezdarna. Mhm.
O, nie ma iskierek! O, nie ma błysków.
Powiedz, że to nieprawda.
Te kanapki z wodorostów smakują jak piasek.
Z ust mi to wyjęłaś.
No dobra, może pobijecie rekord w szybkim zjeżdżaniu. To rekord wolnego zjeżdżania.
Czyżbyśmy właśnie stracili rytm?
Tak, to chyba koniec podwodnego królestwa, jakie znamy.
To nasza wina. Ja i Flick chcemy to naprawić.
To nie jest wasza wina. Nie dotknęłybyście perły, gdybym nie miała obsesji na punkcie prezentu. Dla Maury.
Ach, dlatego byłaś taka dziwna? Martino, nie musiałaś szukać idealnego prezentu. Przecież wystarczy, że spędzimy to święto razem.
Dzień Troskliwości nie będzie taki sam, jeśli nie znajdziemy drugiej tęczowej perły.
No to płyńmy. Jestem gotowa.
A może tak odrobina błękitu? I trochę polerki dla błysku?
Szczypta złotego brokatu?
Wow! Moja siostra będzie zachwycona. Prezent dla Martiny, część pierwsza.
Jakie to będzie święto?
Dzień Troskliwości. Największe święto w podwodnym królestwie. Świętujemy troskę, którą się obdarzamy tańcząc, jedząc i dając sobie prezenty. <gasps> To Martina! Glide! Przykryj niespodziankę! Cześć, siostrzyczko! Co się dzieje?
Hej, bardzo dużo! To już jutro jest Dzień Troskliwości! Tak się cieszę, że się zobaczymy!
Ja też! Spodoba ci się mój prezent. Właśnie go szykujemy.
Och, Maura, nie musisz co roku aż tak się starać.
Ach, masz rację. Muszę się postarać jeszcze bardziej. Tegoroczna niespodzianka będzie jeszcze bardziej nie do wiary!
Ja już nie mogę się doczekać. Zaprosisz swoich nowych przyjaciół?
<gasps> Tak! Kto chce popłynąć na dno morskie świętować Dzień Troskliwości?
Ja! Płyńmy! Że nas zaprosisz!
Kiedy tu przypłyniecie?
O, szybko, jeśli skorzystamy z lustra królowej Dawiany. Spotkamy się na miejscu?
Będziemy czekać! Do zobaczenia pod wodą!
Dobra, ścigamy się do komnaty tronowej?
Tak! Szybciej! Pospieszmy się! O! Flick, chodź! A!
Wow! No dobra, a więc wchodzimy do podwodnego królestwa!
Zaraz, właśnie do mnie dotarło. Schodzimy pod wodę, prawda? A tam nie ma powietrza!
Ja świetnie biegam, ale pływam tak sobie.
Może ja i Twist coś zbudujemy? Jakąś ciśnieniowo-bąbelkowo-wodoszczelną kapsułę podwodną. <laughs> Rozumiecie?
<laughs> Nie martwcie się, moje czary was ochronią. Są niezawodne!
A pamiętasz, jak zaczarowałaś kąpiel królowej Dawiany i zalałaś cały zamek?
To zdarzyło się raz, a królowa Dawiana uznała, że i tak trzeba było umyć podłogi.
Mogę wyjaśnić zdanie, że pływam tak sobie? To znaczy, że ja i Sprint nie umiemy pływać. W ogóle.
Nic wam nie będzie. Zaufaj nam, nie pozwolimy, by coś wam się stało. Chodźmy!
Każda wielka przygoda zaczyna się od zaufania. Chodźmy!
E, ufamy Maurze. I Glide. Tak, Sprint? Hmm, dobra. Skok zaufania. Gotowy? Na trzy! Raz, dwa, trzy! O! O! <laughs> O, wow! Sprint! Jesteś syrenką! Ja mówię pod wodą? Nawet oddycham pod wodą. <laughs> Też jestem syrenką.
Ach, mówiłam, że moje czary was ochronią!
Felicity, pasuje ci ten ogon.
Twój wygląd jest płetwastyczny. My jesteśmy syrenami! To jest najwspanialsze kiedykolwiek rzucone podwodne zaklęcie. Dzięki!
<laughs> Cieszę się!
A, Pater będzie zachwycona tym syrenim makijażem. Możemy wysłać jej selfie?
Jasne, ale tu to muszelfi. <laughs>
Najpierw nie umiałam pływać, a teraz nie mogę przestać. Juhu! Jakbym latała! <laughs> Felicity, Bri, musicie spróbować!
Z odpowiednim ogonem naprawdę pływa się łatwiej.
Jej, jej, jej. Łatwiej niż jeździ się na rowerze, a do tego fajniej. <laughs>
Witajcie!
Cześć!
Wow, Maura! Miło widzieć starszą siostrę.
Cieszę się, że cię widzę.
<laughs> Dobrze, że twoi przyjaciele spędzą z nami święto. W tym roku będzie świetna zabawa!
Niech ich przedstawię. Przyjaciele z Zaczarowanego Lasu to Bri i Twist, Danessa i Sprint, Felicity i Flick.
Hej. Hmm. Tada!
Jej, jak na mieszkańców lasu jesteście świetnymi syrenkami. Jestem Martina, a to moi pupile, Tidy i Bubbler.
Uwielbiają sobie żartować z Glide. Kiedy byli mniejsi, robili sobie różne żarty.
Teraz już wyrośli z tych dziecinnych żartów. Prawda, Tidy? Bubbler? Bubbler, Tidy, dosyć tych żartów. <laughs> Należało wam się. Więc kto chce iść do miasta?
Tak! Świetnie! To jest centrum miasta, czarodziejskie serce podwodnego królestwa. Tu są najlepsze podmorskie stroje, jedzenie i rozrywka. O, tutaj!
I materiały! Nie wiedziałam, że muszla ma tyle zastosowań. Albo piasek. Mam tyle pomysłów na nowe wynalazki.
Prowadzę podwodną kawiarnię. Wstąpmy tam na przekąski, a potem do parku wodnego.
Park wodny? Tak jest!
Hej, możesz odprowadzić moich przyjaciół beze mnie? Nie uwierzysz, ale wciąż pracuję nad twoim prezentem. <laughs> Do jutra będzie gotowy. Nie martw się. Potrzebuję kilku godzin.
O, no cóż, nie ma sprawy. Twoi przyjaciele są mili. Zorganizuję im atrakcję. Płyń, a ja będę czekać na prezent.
Doczekasz się. Ja też czekam na niespodziankę od ciebie.
O, <laughs> to będzie coś. <laughs>
To te syrenki z zaczarowanego lasu?
Martina wspomniała, że przypłyniecie. Ja jestem Staria, a to mój uroczy przyjaciel Bimi.
Hej!
Jestem Radia Tęczowa Ryba. Razem z Flo sprawiamy, że świat jest kolorowy.
<laughs> Tak, tak, jest kolorowy! Wow! Jesteście najwspanialszymi Enchantimals, jakie znamy!
A znamy królową Dawianę.
Przestańcie, bo się czerwienię.
Przyrządzę naszym gościom pierwsze morskie napoje. Chodźcie!
Nigdy nie byłyśmy w zaczarowanym lesie. Opowiecie nam, jak tam jest?
No pewnie!
Wow, jakie przepiękne miejsce!
<laughs> Mam plan.
<laughs> I to był ostatni raz, kiedy Pater pozwoliła Sage zrobić perfumy.
Smakowały wam napoje?
Bardzo orzeźwiające. A, <laughs> dziękuję.
Nie wierzę, że to mówię, ale morskie glony smakują mi bardziej niż marchewka.
A, poproszę jeszcze jeden. Pływanie pobudziło mój apetyt. <laughs>
Zaraz ci przygotuję. Maura je uwielbia.
O, co się stało, Martina?
Maura zawsze daje mi takie niesamowite prezenty. W zeszłym roku zafundowała mi dzień w królewskim spa i suknię uszytą przez osobistą krawcową królowej Dawiany.
O tak, pamiętam! Wróciłaś do domu tak bardzo odmieniona.
Było cudownie! A ja dałam Maurze w zamian naszyjnik ze starych muszli, które znalazłyśmy jako dzieci.
A co w tym złego? To pomysłowe!
Ach, w porównaniu z prezentem Maury, to było takie małe, słabe. W tym roku chcę dać jej coś godnego najwspanialszej, najbardziej pomysłowej starszej siostry. Tylko nie mogę wymyślić, co to może być.
W dniu troskliwości nie chodzi o prezenty.
Chodzi o wzajemną troskę i dzielenie się szczęściem i radością.
Hmm, mam pomysł. Może wspólnie rozwiążemy twój problem. Wokół jest tyle cudnych sklepów, więc na pewno znajdziemy odpowiedni prezent.
I jesteś pewna? Miałam was zabrać do podwodnego parku wodnego.
A, później. Teraz pójdziemy na zakupy. Zwierzaczki, zbiórka! Flik? Flik!
Tidy, Bubbler!
Bimi? Gdzie reszta zwierzaczków? Hmm, przestań, Bimi. Nie zdradzę im, że powiedziałeś.
Tidy i Bubbler wiedzą, że nie mogą pływać do parku wodnego beze mnie. I to właśnie dzisiaj.
Flik miała z tym coś wspólnego. Ona wcale się nie słucha.
Dobrze, że Dzień Troskliwości jest dopiero jutro. Znajdziemy zwierzaki i zaczniemy szukać prezentu dla Maury.
I kto wie, co znajdziemy? Idealny prezent gdzieś jest i tylko czeka na znalezienie.
Koniec zabawy! O. O. Tidy, Bubbler, co w was wstąpiło? Odpłynęliście nic nie mówiąc. Właśnie dzisiaj.
Dobra, słodziaki, mówcie. Czyj to był pomysł?
Mój! I zrobię to jeszcze raz!
Ech, oczywiście, że to był twój pomysł, Flik. Mamy nadzieję, że nie narobiliście nam wstydu przed nowymi przyjaciółkami.
Nie martwcie się, miałam ich na oku. Byli grzeczni, a wy musicie być naszymi gośćmi. Jestem Dorinda, a moi pupile to najbardziej śmiali akrobaci w oceanie. Oto delfinki Happy, Tipper i Splasher.
Dzięki, że ich przypilnowałaś. Musimy płynąć, ale...
Jeszcze chwilkę, proszę.
No, Dorinda was pochwaliła, więc możemy jeszcze trochę tu zostać. Nie za długo.
Och, cieszę się, że was poznałam! Jak się wam podoba w Podwodnym Królestwie?
Jest cudownie! Najbardziej się cieszę, że nauczyłam się pływać. Teraz to jest moja nowa pasja.
A ja odkryłam, że krasnorosy są tak pyszne jak marchewka i że Martina robi najlepsze algowe napoje.
Czy to nie jedyne algowe napoje, jakie piłaś?
Naszym siostrzyczkom spodobałoby się to miejsce. Wiecie, park wodny, który naprawdę jest pod wodą?
Następnym razem przyprowadźcie je do nas. Podwodne Królestwo to rodzina i zabawa. Zjeżdżałyście na zjeżdżalniach? Musicie spróbować!
Tak! To płyniemy!
Mówiąc o siostrach, gdzie Maura?
Przygotowuję prezent na Dzień Troskliwości. Dla mnie.
I to cię niepokoi? Dlaczego?
Bo Dzień Troskliwości jest już jutro, a ja nie mam pojęcia, co dać Maurze. Dziewczyny pomogą mi w zakupach, ale co będzie, jeśli nie znajdziemy nic na czas?
Nie wiem, a co będzie?
<laughs> Będzie mi tak głupio.
Niepotrzebnie. Maura ucieszy się z każdego prezentu. Wiesz, że bez prezentu też będzie ciebie kochała. Pamiętaj o znaczeniu Dnia Troskliwości. Nie chodzi o dawanie prezentów, ale o okazanie troski.
Prezent jest okazaniem troski.
To jeden ze sposobów, ale są inne, zaufaj mi.
Mm.
Wow!
O, czy to jest nowy taniec?
<laughs> Chyba raczej taniec chlapaniec.
Hej, kochani! <laughs> Widzę, że nasze leśne przyjaciółki trafiły do najlepszego parku wodnego w podwodnym królestwie. Zobaczmy. E, Bri, Twist, Danessa, Sprint, Felicity i Flick.
Hej!
Dobrze zgadłam?
W stu procentach!
Czy to twój zespół taneczny?
To jest mój zespół do tańca i do pływańca. Jestem Seda. Moje koniki morskie to Naber, Skim, Arch i Fan. Spotkaliśmy się tutaj, żeby ćwiczyć nowy układ na Dzień Troskliwości. O moje morze, Martina! Po drodze spotkaliśmy Maurę i Glide.
Nie chcę psuć efektu, ale Maura ma dla ciebie niesamowity, wspaniały prezent. <laughs> Jest tak genialny, że na samą myśl chce mi się tańczyć.
Co to za piosenka? Podoba mi się!
A, to? To, to nic takiego. Tylko zawsze to nucimy podczas rozgrzewki.
Tak.
Tak.
E, Seda, nie macie przypadkiem treningu? Może popłyńmy do nowego miejsca prób?
Tak! Mniej niż dzień do naszego święta i nie ma czasu do stracenia. Płyńmy!
Dziś macie czas na zwiedzanie, a jutro wielka impreza! Martino, pamiętaj, jest wiele sposobów na okazanie troski.
Hmm, chyba prezent Maury jest lepszy niż myślałam. Możemy już iść na zakupy? Nie mogę się doczekać!
A więc chodźmy! <laughs> To znaczy płyńmy!
Zwierzaczki, zbiórka! I o to chodzi. A więc dokąd?
No, najlepsze sklepy są w centrum miasta.
Hmm.
Ile tu różnych drobiazgów!
O, a może to?
O, albo to!
A to?
To nie jest dość dobry prezent.
Flik! Nic nie robię!
Stingli, słyszałam brzęk. O, Stingli, jak mocno się uderzyłaś tym razem.
Nic mi nie jest.
Wybaczcie, jeśli Stingli was przestraszyła. Pilnuję w sklepie porządku, ale czasem jest trochę niezdarna.
Jelani to przyjaciele z zaczarowanego lasu.
Cześć!
Dziewczyny to Jelani i jej pupilka Meduza Stingli. Świetne baletnice i właścicielki sklepiku z podwodnymi skarbami.
To dla nas wielki zaszczyt was poznać.
Widzisz, Stingli, nie tylko ty bywasz niezdarna.
Czy poszukujecie czegoś szczególnego, dziewczyny?
Czy nie masz przypadkiem idealnego prezentu dla Maury, który tylko czeka, by go kupić?
Idealnego prezentu? To, co czyni prezent idealnym, to miłość, która jest dawana razem z nim. Co może sprawić, że Maura poczuje się kochana?
No nie wiem. Ledwie się z nią widziałam, odkąd wróciła do domu.
Byłam już we wszystkich sklepach i wciąż nic dla niej nie mam. Choć ona przez cały dzień szykuje prezent dla mnie.
Hmm, myślę, że najlepszym prezentem, jaki możecie sobie dać, jest czas. To znaczy, każdy dzień jest prezentem. Chwile spędzone z tymi, których kochamy. Ach, to też są prezenty. Może nawet najlepsze, jakie można dać.
Rozumiem. Ale jak mogę dać czas Maurze, kiedy jej prezent dla mnie jest taki ekstrawagancki? Chcę pokazać mojej siostrze, że troszczę się o nią tak, jak ona o mnie.
Myślę, że ona o tym wie, Martina. I wcale tego nie chcę, żebyś się tym aż tak bardzo stresowała. Nie martw się. Może kiedy odpuścisz, wpadnie ci do głowy jakiś pomysł.
Burczy mi w brzuchu. Wypiłabym kolejne morskie smoothie.
Jasne. Wracajmy do kawiarenki i coś przekąśmy.
Nigdy nie odwiedziłam wszystkich sklepów w jeden dzień. Wypijcie tyle smoothie, ile chcecie na mój koszt. Płyńcie do kawiarni. Ja dołączę do was później.
Ale nie płyniesz z nami?
Martino, też musisz odpocząć. Jestem króliczką. Wiem coś o tym. Zresztą już byłaś we wszystkich sklepach w mieście.
Hmm. Może coś przeoczyłam. Wiem tylko, że czas ucieka, a mnie kończą się możliwości.
Ej, o.
Jeśli nie znajdę prezentu dla Maury przed Wielkim Świętem, nie będę mogła się pojawić na uroczystości. Potrzebny mi cud.
Hej, patrzcie! A może to?
Tęcze!
Błyszczące tęcze!
Błagam, odłóż to.
To jest najbardziej wyjątkowe ze wszystkiego, co dziś widziałyśmy.
Felicity, błagam, odłóż to. Teraz!
Ja tylko chcę ci pomóc.
To nie jest zwyczajna perła. To prezent od samej królowej Dawiany. Wyraża piękno, które tworzymy, gdy współpracujemy.
To brzmi tak symbolicznie.
To nie tylko symbol. Królowa rzuciła czar. Magia perły sprawia, że całe podwodne królestwo iskrzy się i błyszczy, dopóki się o siebie troszczymy. Gdyby perła zaginęła albo gdyby ktoś ją zniszczył.
Nie będzie iskier?
Ani blasku?
No, tylko spójrzcie! <laughs> Perła jest na swoim miejscu, a wszędzie iskry i blask. Nic się nie stało. O nie, o nie! Ja za wcześnie to powiedziałam.